Hello world. No, muszę wam skazać, zostałem nominowany przez Mokebe, dzięki. No, nagrywka w szopie jajecznej kolejny raz. Nagrywamy kolejny track, co będzie ostro bujał. Trzymajcie się krzese, uważajcie na siebie i słuchajcie. Podgłośnijcie sobie jak macie. Privyet wariacie, malutki kamracie, myślisz, że gram w gry na piracie? Zamiast mnie cisnąć, idź pomóż tacie, zgarniam twój cash, odklepiesz na macie. Kim jest John Galt? Pytasz natretnie, muszę ci skazać, wyglądasz wstretnie, palisz jak smok, Eberhard Mock. Towar Marcina jest primasort, Guz mi pomaga, zszargane nerwy, dzisiaj nie w głowie mi wcale strzelby, wypalam opium jak Thomas Shelby, jestem stoicki jak Edwin bejbi, sny jak Nuages mam teraz często, trup ściele się na mieście gęsto, cena neutralności jak Geralt, znam to, choć nie Catriona, to weź wpłać tu. Tak, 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 tak jest, wpłacaj tutaj na się pomaga, a ja nominuję TheReportOfTheWeek, Yung Lean, no i oczywiście nie mogłoby zabraknąć Dawida Czecha. Nagrywki robicie, wstawiacie. Pozdro!